Agnieszka Więdłocha i Antoni Pawlicki zawsze starali się utrzymywać swoje życie prywatne z dala od mediów. Oświadczyny pary, które miały miejsce w marcu dwa tysiące szesnastego roku pod Wawelem, wyszły na jaw tuż po wydarzeniu, ale z czasem aktorska para zdobyła wprawę w utrzymywaniu prywatności. Informacje o ślubie i narodzinach pierwszego dziecka dotarły tylko do najbliższych, co udowodniło, że potrafią być dyskretni. Co więcej, drugą ciążę Agnieszki i Antoniego również skutecznie utrzymali w tajemnicy. Powszechnie wiadomo, że ciążę trudno jest ukryć bez końca. Jednak para zdołała utrzymać to w poufności. O drugim dziecku dowiedziano się dopiero, gdy fotoreporter zrobił im zdjęcie z dziecięcym wózkiem typu głęboki z budką. Wiadomo, że starsza córeczka Pawlickiego i Więdłochy ma już trzy lata, więc nie korzysta z tego rodzaju wózka. Antoni Pawlicki i Agnieszka Więdłocha zostali po raz drugi rodzicami. Co więcej, nasi fotoreporterzy zauważyli małżonków podczas wspólnego spaceru z nowonarodzonym dzieckiem i zrobili im zdjęcia, informował shownews kropka p l, zamieszczając zdjęcia jako dowód. Agnieszka Więdłocha i Antoni Pawlicki zawsze starali się utrzymać swoje życie prywatne z dala od mediów społecznościowych. Na Instagramie aktorka zamieszczała głównie kadry ukazujące jedynie twarz i ramiona. Pierwsze pełne zdjęcie swojej sylwetki po przerwie opublikowała trzy miesiące temu, życząc fanom udanego weekendu. Parę miesięcy wcześniej, w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Agnieszka i Antoni wspominali w rozmowie z tygodnikiem Życie na gorąco, że poważnie myślą o drugim dziecku. Pawlicki wyznał wtedy, posiadanie rodziny to jedyny, cudowny sposób przejścia przez życie. Ten tradycyjny, choć może nudny model, jest dla mnie idealny. Okazało się, że nie tylko poważnie myśleli o drugim dziecku, ale także postanowili utrzymać to w całkowitym sekrecie. Agnieszka Więdłocha i Antoni Pawlicki poznali się piętnaście lat temu na planie Czasu Honoru. Mimo że aktorka od razu przypadła aktorowi do gustu, musiał trochę poczekać, zanim zdecydował się wyznać jej swoje uczucia. W międzyczasie Więdłocha miała krótkotrwały flirt z Maciejem Musiałem i związek z Sebastianem Fabijańskim. Ostatecznie Antoni zdecydował się oświadczyć jej miłość w marcu dwa tysiące szesnastego roku pod Wawelem. Informacja o ich ślubie w dwa tysiące osiemnastym roku stała się znana dopiero wtedy, gdy fotoreporterzy zauważyli obrączkę na palcu aktorki podczas jesiennych targów sztuki w Warszawie. Nawet wtedy Więdłocha nie chciała otwarcie przyznać, czy jest mężatką, mówiąc w rozmowie z Faktem, to miło, że pytacie, ale nie odpowiem na to pytanie. I jak się okazuje, taka postawa pozostała jej wierna. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.